Szóstego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Po śniadaniu, urozmaiconym wszystkimi wynikami świnopicia, pasztetówka, salcezon, kiełbasa, wyszedłem z książką przejść się. Dzień blado-słoneczny, ciepły. Szedłem długą aleją pomiędzy zarośniętymi stawkami. Wszystko miało złotawo-żółty kolor. Małe listki topoli sypały się z drzew, mieniąc się w słońcu jak cekiny. Szeleściły wśród lekkich powiewów wiatru, żółknące i schnące na końcach tataraki i trzciny. Poprzez otwory w tej umierającej zieloności widać było skrawki bladoniebieskiego nieba, powleczonego srebrną mgiełką. Cisza jesiennego przedpołudnia. Lubię czytać chodząc. Czytam i ślizgam się myślą w krótkich rzutach, jak nartniki na wodzie. Patrzę na nie, stanąwszy nad brzegiem stawku. Woda ugina się pod ich delikatnymi łapkami, jakby była czymś plastycznym i gęstym. Chodzą po wodzie, biegają w pogoni za czymś niewidocznym. A z drzew sypią się ciągle na wodę drobne złote listki. Nie wiem dlaczego, ale w taki jesienny, srebrno-złoty dzień czuję się o wiele wyraźniej przeszłość, miniony czas. Jedno po drugim budzą się wspomnienia, odżywają się minione lata z ich nic nieznaczącymi wydarzeniami. Nie myśli się o ważnych rzeczach, lecz o pospolitych, drobnych szczegółach. Wtedy matka dawała śliwki. Pokryte były siwym puszkiem i przypominały omszałe butelki starego wina. W niedzielę, po nabożeństwie, szło się na deptak na błoniach i kupowało się od święta sfinksy. W jedną z upalnych nocy letnich pomagałem Frankom kończyć wystawę do sklepu Janka Grosego. Upalna, letnia noc w Krakowie. Tęsknota i żal, że to nie wróci, że minęły właśnie te głupstwa. Łzy napływają do oczu same, dwoją się i troją spadające z drzew listki. Nartniki ślizgają się po wodzie, płysnęła ryba. A gdy zamknie się oczy, przycięta powieką, łza urywa się i cieknie wolno po policzku. Obliż ją, jak wtedy.
Łaskota, gdy zatrzyma się w kąciku ust. Tęsknota drżąca w piersiach. Żal po minionym czasie, jak po kimś zmarłym. Górą przytoczy się wiatr i sypnął znowu garść złotych konfetti na marszczącą się wodę. Życie pędzi, coraz więcej śladów pozostaje w tyle. Wracam na obiad i objadam się na sentymentalno, bo nawet kotlety wieprzowe budzą we mnie wspomnienia. Pod wieczór zwiedzam gospodarstwo M i S. Kurniki, chlewki, królikarnie pobudowane własnoręcznie ze starych cegieł, desek pozbieranych wokoło, skrawków starej blachy. Potrafili wykorzystać każdy odpadek, klecąc to do kupy po godzinach pracy do późnej nocy. Co Francuz wyrzuci, to Polak naprawi, odnowi i wykorzysta. Dwoje dzieci, S i jego żona, chodzą w mocnych, skórzanych sandałach, które S z zawodu frezer porobi im z resztek bucików poznajdywanych w śmieciach. Francuzi przychodzą do nich i mówią z zawiścią: Mais vous êtes capitaliste. Mają rację. Każdy Polak od urodzenia jest kapitalistą. I byłby nim, gdyby miał ku temu warunki. Gdyby nie miał Polski ugniatającej mu mózgownicę. Polska zamienia się w państwo, państwo w urzędnika, w końcu i państwo, i minister, i urzędnik, i wszyscy to Polska. Robi się bigos i wszyscy głupieją. Po czym zamiast, żeby taki M albo S produkował soki owocowe, to jest Państwowa Wytwórnia Soków Owocowych, a S i M są szoferami pocztowymi.